Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Kariery Menedżera. Nie będzie to odcinek taki jak zwykle, ponieważ dzisiaj nie zagram meczu, dzisiaj pokażę Wam zawodników, jak się rozwinęli, bo to już pół roku minęło, przerwa zimowa, będą transfery, co i jak, zaraz wszystko zobaczycie. Najpierw rozwój zawodników, Bernd Leno plus 3, Carvajal bez zmian, Daniel Schwab plus 2, to są właściwie moi podstawowi zawodnicy, taka jedenastka, jaka się ukształtowała po połowie roku, właśnie po pierwszej rundzie. Tak chciałbym grać dalej, zobaczymy jak to się ułoży. Na paru pozycjach szukałbym wzmocnień, uzupełnień. Za chwilę Wam to wszystko opowiem, pokażę. Sydney Sam plus 3, mimo kontuzji, naprawdę świetnie. Andre Schürrle, statystyki fizyczne przede wszystkim rozwinął. Didavi również plus 1, bardzo dobry transfer. Junior Fernandez, mój strażak, który ratował sytuację z powodu braku formy Kieslinga, też bardzo ładnie się rozwinął, dużo grał. Gonzalo Castro, najważniejsze, że nie ma minusów. Kadlecowi nawet niektóre statystyki wzrosły. Tu już młodsi zawodnicy. Arkadiusz Milik, proszę, plus 2. On się będzie, mam nadzieję, dalej tak rozwijał. Gwiazda, właściwie odkrycie, Karim Bellarabi, naprawdę świetny skrzydłowy. Jestem bardzo mile zaskoczony jego postawą. Bardzo lubię nim grać właściwie na prawym skrzydle. Bardziej chyba niż Schürrle nawet, do tego stopnia. Tutaj młodsi zawodnicy, którzy wzrośli aż o 5 punktów overalla. Denis Ajcicek, na razie tylko plus 3, będę go chciał wypożyczyć. Zobaczymy, czy to się uda. Tobias Steffen, szybki, jak widzicie, też świetny wzrost na pół roku. To są rewelacyjne wzrosty. I tu się zaczynają zawodnicy, których chciałbym się pozbyć. Reinhardt miał być podstawowym zawodnikiem. Postawiłem na Matuszczyka, nie żałuję. Hegler to samo, ściągnąłem Didaviego. Za Didaviego wchodzi Castro. Manuel Friedrich i tak chciał odejść. Tego bramkarza nie potrzebuję. I rozczarowanie największe, Stefan Kiesling. Niestety, ale chcę się z nim pożegnać. Simon Rolfs. I tu są wypożyczeni zawodnicy, których chciałbym ściągnąć z powrotem. Michael Ortega, bym go widział jako zmiennika Didaviego. Danny da Costa. I to ciekawe, bo dopiero gdy Carvajal lekko się zmęczył, zauważyłem, że nie mam zmiennika na prawą obronę dla Carvajala. Dlatego też raczej da Costa będzie ściągnięty, aczkolwiek koszt ściągnięcia tych dwóch zawodników z wypożyczeń jest dość duży.
Tutaj wystawię tych zawodników, o którym wam mówiłem, że ich nie potrzebuję, na listę transferową. I kogo szukam? Szukam przede wszystkim napastnika. Kto by się nadał na napad, jak myślicie? Zobaczymy, jaki będę miał budżet, bo tego jeszcze nie wiem. Czy ci zawodnicy się sprzedadzą, czy nie. Mam nadzieję, że sprzedadzą się jak najszybciej, czy ktoś będzie chciał odejść i tak dalej, bo kadrę mam moim zdaniem za szeroką. Szukam napastnika, defensywnego pomocnika. Chciałbym, żeby Matuszczyk zgodnie z rolą, jaką miał pełnić, był tylko zmiennikiem. Będę miał defensywnego pomocnika, napastnika i to właściwie są dwie newralgiczne pozycje, na które mi brakuje naprawdę klasowych zawodników, bo z całą resztą jestem w stanie sobie poradzić. Mam bardzo, bardzo szeroką kadrę. Jako tako sobie wszyscy radzą. Jak widzicie, aż 19 pomocników, także z tym nie ma problemu w obronie. Również jest świetnie. Kłopot bogactwa niemal. Klasowy napastnik, defensywny pomocnik też klasowy, przydałoby się. To są dwie pozycje, na które szukam wzmocnień. Jeśli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję na waszą pomoc. Tutaj dostałem informację, że zaczęło się okienko transferowe, a ja dostałem propozycję objęcia jakiego zespołu? FC Barcelona. I to nie jest FC Barcelona B, proszę bardzo. Po pół roku pracy w Bayerze Leverkusen mogę wspiąć się już na sam niemal szczyt trenerskiej piramidy. Czy akceptować tą ofertę? To jest zagadka. Zostawię was z tą zagadką. Do następnego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!